Dzień dobry, witam serdecznie w Małej Cukierence. Zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj przygotujemy pyszne ciasto z dużą ilością jabłek, z rodzynkami, cynamonem i kremem serowym. Do tego krem jest dodatkiem syropu klonowego. Całość jest bardzo smaczna, ciasto jest bardzo wilgotne. Dzięki dodatku oliwy z oliwek sam biszkopt ciasto długo utrzymuje świeżość. Więc mam nadzieję, że ciasto Wam się spodoba. Zapraszam na film. I przepis pochodzi z książki Słodko, Jotam Ottolenghi. Polecam książkę, ciekawe przepisy. Przepis troszeczkę zmodyfikowałam. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zapraszam na film i proszę pamiętać o subskrypcji kanału Małej Cukierenki. Składniki. Dokładna lista składników i przepis na stronie Małej Cukierenki. Link w opisie filmu i w komentarzu pod filmem. Nie trzeba przepisywać składników z filmu, wystarczy wejść na stronę Małej Cukierenki. Na początku przygotujemy rodzynki i jabłka. Do rondelka przekładamy rodzynki i wlewamy 200 ml wody. Stawiamy na gazie i gotujemy, aż rodzynki wchłoną wodę i oczywiście trochę jej odparuje. Ściągamy z ognia i aby rodzynki szybciej mi ostygły, przełożyłam je do miseczki. Jabłka obieramy, usuwamy gniazda nasienne i kroimy w dość grubą kostkę, tak 2-3 cm. Do miski przesiewamy mąkę, cynamon, proszek do pieczenia i sodę. Dodajemy szczyptę soli i mieszamy. Odstawiamy. Do drugiej miski przekładamy 2 całe jajka i 2 żółtka. Dodajemy olej, cukier, skórkę z cytryny i ekstrakt waniliowy. I mieszamy mikserem przy użyciu łopatki przez około 7-8 minut, aż masa zwiększy swoją objętość i zrobi się jasna. Ucieramy na średnich obrotach. Do masy jajecznej dodajemy wcześniej przygotowane jabłka, rodzynki i wlewamy 75 ml wody. Delikatnie mieszamy szpatułką, aż składniki się połączą. Dodajemy przygotowaną mąkę i znów krótko mieszamy szpatułką, aż powstanie dosyć gęste ciasto.
Dwa białka ubijamy mikserem i dodajemy do ciasta. Delikatnie, ale dokładnie mieszamy szpatułką. Gotowe ciasto przekładamy do tortownicy wyłożonej papierem do pieczenia. Tym razem wyłożyłam dno i boki tortownicy. Tortownicę należy wyłożyć papierem tak, aby wystawał trochę poza brzeg blaszki. Wyrównujemy i blaszkę wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w 180 stopniach na funkcji góra-dół przez około 60 minut. Piekłam na najniższym poziomie piekarnika. Po wyjęciu z piekarnika ciasto odstawiamy do całkowitego ostygnięcia. Ostygnięte ciasto ostrożnie wyciągamy z blaszki, usuwamy papier do pieczenia i ząbkowanym nożem ciasto przekrawamy na dwie części. Ciasto pięknie się upiekło i pachnie cudownie. Krem. Miękkie masło, cukier puder i syrop klonowy przekładamy do miseczki i ucieramy na gładką masę. Składniki mają być w temperaturze pokojowej. Następnie w 4-5 partiach dodajemy twaróg. Po każdym dodaniu mieszamy mikserem, aż składniki się połączą. Mieszamy na niskich, średnich obrotach. Jedną część ciasta kładziemy na paterze i wykładamy połowę kremu. Wyrównujemy. Przykrywamy drugim kawałkiem ciasta i delikatnie dociskamy. Wykładamy pozostały krem, wyrównujemy i ciasto posypujemy odrobiną cynamonu. I nasze pyszne ciasto jabłkowe z rodzynkami, cynamonem i dużą ilością jabłek jest już gotowe. Jest bardzo aromatyczne, smaczne i bardzo wilgotne. Długo utrzymuje świeżość. Bardzo polecam.
Dokładny przepis na stronie Małej Cukierenki. Link w opisie filmu. Pozdrawiam serdecznie i życzę udanych wypieków.